Clean is good, sanitized is better.
Gdybyś ty miał wybór, z którą drużyną chciałbyś zagrać, to z kim i dlaczego?
No z tych drużyn, które tutaj będziemy mogli wybierać, to chyba albo z Podhalem, albo z Toruniem, ale tak naprawdę jeśli chcemy wygrać mistrzostwo, to nieważne, kogo spotkamy w tej pierwszej rundzie, i tak musimy pokonać każdego przeciwnika.
Jakbyś mógł podsumować sezon zasadniczy, bo to jest tak naprawdę już ostatni mecz sezonu zasadniczego.
Tak, no tak mieliśmy formę z tych zwycięskich meczy, czasami zdarzało nam się też te mecze przegrane gdzieś tam na początku tego roku, ale no myślę, że teraz już będzie tylko ta forma dobrych meczy i tak to podtrzymamy w playoffie.
Jak ty byś podsumował ten sezon zasadniczy?
No, myślę, że tak średnio, bo myślę, że mogliśmy być w tabeli lepiej, jak na trzecim miejscu, ale nie jest tak źle, bo teraz przychodzia playoffy i tam jest jakby obojętne, z którego miejsca. A no udało nam się wygrać oba puchary, no to ja myślę, że w końcu możemy to brać jako dobry sezon zasadniczy.
Jeżeli chodzi o play-offy, gdybyś ty mógł sobie wybrać przeciwnika, z którym chciałbyś zagrać, to kto to by był i dlaczego?
Nie mam jakiegoś wymarzonego przeciwnika, ale myślę, że z tych czterech, co tam wychodzia, no to najlepiej by nam mogł pasować Targ i ja bym wolał Targ.
Jesteśmy przygotowani do pierwszego meczu, jesteśmy już gotowi na piątek, także tak naprawdę wszystko, co zrobimy do piątku, to jest podtrzymanie formy, poszukanie jeszcze świeżości, ewentualnie delikatne pobudzenie, już przygotowanie bezpośrednio do meczu, tak żebyśmy się troszeczkę pobudzili przed tym meczem. Natomiast co do poziomu wytrzymałości, co do poziomu siły, przygotowanie taktyczne, to mamy wszystko dograne.
Jak byś ty podsumował ze swojej perspektywy tego, co ty robisz z zawodnikami, sezon zasadniczy?
Sezon zasadniczy to są tak naprawdę cykle, którymi po kolei idziemy, więc wiadomo, że zaczęliśmy od bardzo dużych obciążeń i w zależności od tego, czego potrzebowaliśmy w danym okresie sezonu, tak balansowaliśmy obciążeniami w trakcie. Także myślę, że to był dobrze przepracowany czas. Jak się nie mylę, to 27 tygodni zaplanowanej pracy, w której doprowadziliśmy wszystko tak, żeby wszystko dopięło się w piątek.
Atomic. Atomic.